Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnej recenzji tunera marki Dcolor. Tym razem będzie to tuner typu stick wpinany bezpośrednio do gniazda H D M I waszego telewizora. Jak może pamiętacie, kilka dni temu prezentowałem Wam bardzo podobny tuner tego producenta. Był to również tuner typu takiego sticka, ale nie wpinany do gniazda U S B, ale podłączany za pomocą klasycznego przewodu. No i tuner, który nie miał wyprowadzenia na pilota, który nie możemy schować za telewizorem, tylko musimy przykleić go gdzieś pod telewizorem lub też na telewizorze. Dwa bardzo podobne urządzenia, pod względem gabarytów praktycznie się nie różniące. Natomiast jeżeli chodzi o oprogramowanie i działanie tych tunerów, to pomimo że są to tunery jednego producenta, to mamy bardzo duże różnice. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani tym urządzeniem, to zapraszam Was do dzisiejszej recenzji. Na początek oczywiście jak zwykle zapoznajmy się z zawartością zestawu. No i mamy tutaj już tuner wypakowany z pudełka. No i w zestawie, jak widzicie, mamy instrukcję obsługi, mamy dekoder, pilot zdalnego sterowania, przewód zasilający do dekodera oraz zewnętrzny odbiornik pilota wraz z wyświetlaczem. I to za chwileczkę sobie wszystko dokładnie zobaczymy. Jeżeli chodzi o sam dekoder, to zobaczcie. Konstrukcja, jak widzicie, w całości z tworzywa sztucznego. Natomiast dużo otworów wentylacyjnych. Tuner jest większy niż tutaj tunery Vivy, które są bardzo popularne na naszym rynku. Dzięki czemu mam nadzieję, że będzie tutaj lepsze chłodzenie, ponieważ w przypadku Vivy dużo osób narzekało na przegrzewanie się tych urządzeń. Tutaj nie powinno być takiego problemu. Mamy tutaj gniazdo antenowe zintegrowane z dekoderem. No i z drugiej strony przewód H D M I, czyli możemy bezpośrednio ten tuner wpiąć do telewizora bez żadnych adapterów, przejściówek i tak dalej. Teraz tutaj na tej krawędzi, jak widzicie, mamy wejście zasilania pięć wolt i wyjście na odbiornik pilota zdalnego sterowania. To jest to mini U S B starszej generacji. Z drugiej strony tunera znajdziemy gniazdo U S B do podłączenia dysków zewnętrznych, pendrive'a. Jak widzicie, nie mamy tutaj takich przewodów rozdzielających jak w niektórych tunerach. Wszystko jest tutaj umieszczone już wewnątrz dekodera, więc konstrukcyjnie myślę, że bardzo dobrze. Tutaj u góry informacja o Dolby Digital rozpoznawanym.
I jeżeli tutaj sobie zobaczycie w tym miejscu, to mamy tutaj podany model tego dekodera. Jest to U trzy MINI, ponieważ na opakowaniu takich informacji nie znajdziemy. Teraz pilot zdalnego sterowania. I tutaj zobaczcie, konstrukcja zupełnie inna niż w dekoderze Dcolor, który Wam pokazywałem kilka dni temu. Jest to konstrukcja taka klasyczna dla większości tunerów D V B T dwa, czyli ten pilot zwężany od góry, cienka konstrukcja, pilot dość głośno klikający, jeżeli chodzi o klawisze. No i pilot, gdzie znajdziemy oczywiście blok przycisków numerycznych. Powyżej mamy tutaj przyciski do zarządzania dekoderem i o ile tutaj mamy zmianę kanałów plus minus, to tutaj niestety nie mamy regulacji dźwięku po lewej stronie, tylko mamy wejście do zarządzania audio dekodera oraz do uruchomienia telegazety. Lista kanałów ulubionych, nagrywanie po środku, joystick sterujący tutaj klasycznie i wokół joysticka znajdziemy menu, E P G, info, exit, czyli te takie podstawowe funkcje. I tutaj jest akurat OK. Przyciski multimedialne nieco wyżej, no i blok przycisków programowalnych, czyli możemy sobie skopiować ustawienia z naszego pilota od telewizora i za pomocą tego jednego pilota sterować zarówno telewizorem, jak też dekoderem. Oczywiście w tych podstawowych zastosowaniach, czyli możemy włączyć, wyłączyć telewizor, wybrać źródło sygnału oraz regulować siłę dźwięku. Ok, tyle odnośnie pilota. W zestawie, jak widzicie, nie ma baterii, więc musicie sobie dokupić takie baterie do tego pilota. Są to klasyczne baterie trzy razy A, dwie takie baterie. Teraz przewód zasilający. Tutaj, jak widzicie, z jednej strony złącze U S B, z drugiej okrągłe złącze, które podłączamy sobie do dekodera i następnie do złącza U S B w waszym telewizorze. A jeżeli takiego złącza nie posiadacie, to będziecie musieli sobie dokupić jakiś zewnętrzny zasilacz pięć wolt. Możecie zastosować zasilacz od dowolnego telefonu. Myślę, że będzie tutaj bez problemu pasował. No i ostatni element zestawu, czyli ten odbiornik pilota zdalnego sterowania. Mamy tutaj na nim też wyświetlacz w kolorze zielonym. Za chwileczkę Wam to pokażę. Podłączamy sobie go za pomocą złącza tutaj U S B mini do naszego dekodera. No i taki odbiornik musimy przykleić na przykład pod telewizorem, natomiast samo urządzenie już może być schowane za telewizorem, być niewidoczne. Tak więc tak się prezentuje cały ten zestaw. Ok, to teraz w takim razie podłączmy go do telewizora, no i zapoznajmy się z jego funkcjami oraz działaniem. Ok, dekoder jest już podłączony do telewizora. Na wyświetlaczu tutaj widzicie numer kanału, który obecnie oglądamy. No i mam oczywiście już wyszukane wszystkie kanały, które sobie wyszukałem, żeby nie zabierać Wam zbyt dużo czasu.
Jeżeli nie wiecie, jak podłączyć tego typu dekoder do telewizora, to pod filmem zamieszczam Wam link do mojej oddzielnej recenzji, gdzie pokazuję sposób podłączenia dekoderów typu stick do telewizorów. Będzie tam też link do materiału, w którym pokazuję, jak zaprogramować taki pilot, żeby obsługiwać zarówno telewizor, jak też właśnie dekoder. Tak więc zapraszam też do tamtych recenzji. A teraz już przejdźmy sobie do tego dekodera. Jak widzicie, lista kanałów i co ważne, od razu kanały są ułożone w kolejności L C N, czyli nie musimy tutaj nic ustawiać. Pierwsze wyszukanie kanałów automatycznie ustawia je w poprawnej kolejności. Drugi plus to na pewno fakt, że wszystkie kanały bez problemu zostały wyszukane z wszystkich dostępnych multiplexów w mojej okolicy, również multiplex ósmy i oczywiście działa też kanał Wydarzenia dwadzieścia cztery, kanał nadawany tutaj z tego multiplexu Polsatu. Tak więc pod względem wyszukiwania kanałów, układania listy kanałów, wszystko jest tak, jak to powinno wyglądać. Ok, to teraz zobaczmy, jak tuner działa, jak szybko potrafi zmieniać kanały, więc sobie teraz wejdźmy do materiału na żywo. No i teraz zobaczmy, przyciskamy przycisk zmiany kanałów i jak widzicie, bardzo szybka zmiana kanałów, szczególnie w obrębie jednego multiplexu. Natomiast jeżeli zmieniają nam się multiplexy, no to oczywiście ten czas jest nieco dłuższy, natomiast cały czas tuner działa szybko. Nie ma tutaj jakiegoś spowolnienia obrazu po zmianie kanałów. Wszystko działa od razu płynnie, szybko, tak jak powinno działać. Jakość obrazu również na dobrym poziomie, więc tutaj myślę, że ten tuner wypada całkiem nieźle. W takim razie przejdźmy sobie teraz do sprawdzenia, jak wygląda kwestia przycisku Info oraz E P G w tym tunerze. No zaczynamy jak zwykle od Info. No i teraz zobaczmy pierwsze przyciśnięcie. Mamy pasek postępu, mamy informację, co jest obecnie nadawane, co będzie nadawane w następnej kolejności. Są też informacje na temat kodeka, data, godzina, czas, więc tutaj jest OK. Natomiast drugie przyciśnięcie info, od razu przechodzimy do siły i jakości sygnału. Jak widzicie, niestety nie ma opisów pozycji programowej i to jest bardzo duży minus, jeżeli chodzi o ten tuner, przynajmniej jak dla mnie. Natomiast jeżeli chodzi o jakość głowicy zastosowanej w tym dekoderze, to wydaje mi się, że jest ona tutaj bardzo dobrej jakości, ponieważ jak widzicie, wszystkie te parametry, siła sygnału, jakość, współczynnik B E R są na wysokim poziomie. Oczywiście yy, wszystko zależne jest od tego, jaką macie antenę telewizyjną, jak daleko mieszkacie od nadajnika. Natomiast Jak tutaj u mnie widzicie, wszystko wypada bardzo dobrze, więc myślę, że tutaj nie będziecie mieć też problemów z jakością sygnału odbieranego za pomocą tego dekodera. Trzecie przyciśnięcie przycisku Info, jak widzicie, wraca nam do oglądania materiału na żywo. Czyli jak widać, nie ma opisów pozycji programowych pod przyciskiem Info. Teraz zobaczmy sobie E P G. E P G, które myślę już też bardzo dobrze znacie, dość klasyczne, natomiast proste, ponieważ tutaj mamy podgląd obrazu na żywo. Następnie mamy listę naszych kanałów, no i opisy, co na poszczególnym kanale będzie nadawane. I teraz jeżeli sobie najedziemy na taką pozycję programową, klikniemy OK, to oczywiście tutaj mamy już info, czyli opis programu, natomiast jest on bardzo okrojony, ponieważ widzę tylko sam opis, nie ma tutaj żadnej informacji o roku produkcji, o występujących aktorach i tak dalej, i tak dalej. Kolejny minus przy tego rodzaju E P G to jest fakt, że jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, sprawdzić program telewizyjny dla innego kanału, to automatycznie w tym podglądzie ten kanał zostanie zmieniony, czyli nie możemy sobie oglądać jednego kanału i w międzyczasie sprawdzać sobie podglądu. Jest to co prawda typowe dla większości tunerów D V B T dwa, natomiast jest kilka modeli, które możecie zobaczyć w moich recenzjach, które tej przypadłości nie mają. Jeżeli byśmy chcieli coś sobie zaprogramować z E P G, to oczywiście najeżdżamy na pozycję, przycisk czerwony i możemy sobie albo ustawić, żeby o danej godzinie się nam dekoder uruchomił i otworzył ten program, lub też żeby to nagranie zostało zapisane na dysk zewnętrzny. No i tutaj oczywiście mała uwaga, w przypadku właśnie tych tunerów typu stick wpinanych, zasilanych ze złącza U S B telewizora. Po wyłączeniu telewizora taki oczywiście dekoder nam się nie uruchomi, ponieważ nie będziemy mieć zasilania na gnieździe U S B. Więc jeżeli chcecie nagrywać, programować nagrania na tego typu dekoderach, to pamiętajcie, że zawsze musicie podłączyć do nich zewnętrzny zasilacz. To teraz może przejdźmy do menu tego dekodera. Układ taki jak znamy już z niektórych dekoderów D V B T dwa, czyli mamy tutaj te siedem ikonek. Pierwsza oczywiście tutaj edycja kanałów, tutaj klasycznie. Możemy tutaj oczywiście zmieniać kolejność tych kanałów na tej naszej liście. Możemy pomijać kanały, wyrzucać je z tej listy. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli układacie w ten sposób swoje listy kanałów, to najpierw musicie wyłączyć funkcję L C N w ustawieniach dekodera. Możemy oczywiście też tworzyć listy kanałów ulubionych. No i tutaj zobaczcie, kilka takich list jest tutaj domyślnie utworzonych, niestety nieopisanych po polsku. No i możemy też sobie kilka takich dodatkowych list stworzyć, dokładnie dwadzieścia trzy, więc pod tym względem dość rozbudowane menu.
E P G to Wam już pokazywałem, sortowanie właśnie tutaj możemy włączyć lub też wyłączyć tą funkcję L C N. To jest właśnie ta zakładka nieco niżej. No i teraz przechodzimy dalej, ustawienia obrazu. Proporcje obrazu możemy wybrać tryb automatyczny i tutaj są proporcje od szesnaście na dziewięć Pillar Box do cztery na trzy pełny. Następnie rozdzielczości, tutaj od pięćset siedemdziesiąt sześć i do tysiąc osiemdziesiąt p. Format obrazu P A L lub też N T S C, T V SCART C V B S, R G B. Następnie ustawienia O S D, tutaj możemy zmieniać przeźroczystość, jasność, barwę, kontrast tego O S D i możemy też ustawić czas wyświetlania się takiego O S D na naszym wyświetlaczu. Ustawienia panelu, czyli tutaj tego wyświetlacza i tutaj możemy regulować jego jasność. Teraz jest średnia, taka jest minimalna i taka jest maksymalna. Następnie wyświetlacz L E D może nam wyświetlać numer kanału, tak jak teraz, lub też wyświetlać nam godzinę. I zegar w trybie czuwania, czyli po wyłączeniu dekodera może być włączony lub też możemy go wyłączyć. Oczywiście znowu, jeżeli macie zasilanie z telewizora i wyłączycie telewizor, to również zniknie Wam ten zegar i tutaj te wszystkie informacje, ponieważ tuner nie będzie zasilany. Więc jeżeli zależy Wam na wyświetlaczu w trybie czuwania, to znowu musimy podłączyć dekoder do zewnętrznego zasilacza. Następnie tryb wyszukiwania kanałów i możemy wyszukiwać kanały telewizji naziemnej D V B T dwa lub też kanały telewizji kablowej, ponieważ mamy tutaj podwójny tuner. Kanały oczywiście możemy wyszukiwać jako F T A czy niekodowane lub też wszystkie. No i oczywiście możemy wyszukiwać je automatycznie lub też ręcznie, jeżeli byłaby taka potrzeba. Jest też zasilanie anteny. Kolejna zakładka, czyli ustawienia regionu, czasu. Mamy też możliwość zaprogramowania automatycznego, żeby o danej godzinie tuner nam się włączył i o danej godzinie nam się wyłączył. I znowu, żeby ta funkcja działała poprawnie, to musimy mieć taki tuner podłączony nie do gniazda U S B w telewizorze, ale do osobnego zasilacza. Przechodzimy do opcji. Tutaj wybór oczywiście języka O S D, E P G, napisów i tak dalej. Więc tutaj nic ciekawego nie znajdziemy. Kolejna zakładka system i tutaj kontrola rodzicielska, czyli możemy zablokować jakieś kanały nieodpowiednie dla dzieci, pinem i tak dalej. Przywracanie ustawień fabrycznych, informacje o systemie. I teraz zobaczcie, ja mam tutaj ten dekoder w wersji oprogramowania z trzeciego marca tego roku. Jeżeli jakieś aktualizacje producent wypuści, no to będziemy mogli sobie ten dekoder zaktualizować. Natomiast zobaczcie, aktualizacja tylko z U S B, czyli jeżeli byśmy chcieli sobie podłączyć tutaj jakąś kartę sieciową do tego dekodera, bo jest taka możliwość, to nie ma niestety opcji aktualizacji automatycznej, jak to miało miejsce właśnie w dekoderze tutaj tym drugim, czyli tym modelu, który Wam pokazywałem ostatnio. W tym modelu po podłączeniu sieci możemy sobie bez problemu zaktualizować soft po właśnie łączu internetowym. Natomiast tutaj takiej możliwości niestety nie ma. Ustawienia sieci. Po podłączeniu właśnie tej karty zewnętrznej możemy sobie tą sieć ustawić. Na końcu Wam pokażę tutaj kilka informacji na temat takiej sieci Wi-Fi podłączonej do tego dekodera. No i kontrola zasilania, czyli jak dekoder ma się zachowywać po zaniku zasilania. Czy ma się włączyć automatycznie, czy ma się uruchomić w trybie czuwania, czy też w ostatnim stanie, w jakim został wyłączony. Jeżeli macie dekoder podłączony do telewizora właśnie po U S B, no to oczywiście zostawiamy to zasilanie zawsze włączone, żeby nam się ten dekoder uruchamiał wraz z telewizorem. Ok, i ostatnia zakładka, czyli zarządzanie U S B, dostęp do multimediów, do naszych nagrań, które sobie będziemy rejestrować, zapisywać za pomocą tego dekodera. No i mamy też zarządzanie naszymi nagraniami, funkcję Time Shift możemy włączyć, czas nagrywania jaki ma być domyślnie, no i też możemy sprawdzić sobie informacje o naszym dysku. Ostatnia zakładka to jest internet i jeżeli byście mieli podłączoną tą kartę Wi-Fi, to możemy korzystać z takich serwisów jak Pogoda, YouTube, czytnik R S czy też I P T V. Ok, to zobaczmy sobie działanie jeszcze funkcji Time Shift jak zwykle, czyli zatrzymujemy materiał. Jak widzicie, tutaj jest OK, jest pasek postępu, widzimy tutaj czas naszego nagrania. No i oczywiście możemy sobie wznowić odtwarzanie. Możemy oczywiście poruszać się po tej osi czasu, no i tutaj uruchomić odtwarzanie od wybranego momentu. Możemy też jeszcze raz cofnąć się do początku, kiedy pierwszy raz uruchomiliśmy funkcję Time Shift i od tego miejsca jeszcze raz sobie ten materiał odtwarzać. Tak więc funkcja Time Shift działa OK. Oczywiście nie jest to funkcja automatyczna, musimy za każdym razem po zmianie kanałów taką funkcję sobie ręcznie uruchomić, jeżeli będziemy chcieli z niej korzystać. I teraz sprawdźmy sobie jeszcze nagrywanie. Przycisk R E C na pilocie, rozpoczynamy nagrywanie. No i zobaczcie, tutaj jeżeli chodzi o czas nagrania, w ustawieniach mieliśmy, że dwie godziny, natomiast tutaj mamy tylko trzy minuty i trzydzieści sekund. I nie możemy tego, jak widzicie, zmienić w żaden sposób, ponieważ jest to brane z E P G, czyli wiemy, że za trzy minuty ten program się skończy i wówczas skończy się też nagrywanie. Kolejne uruchomienie nagrywania ręczne będzie dopiero po rozpoczęciu się kolejnego programu i będzie trwało tyle, ile w E P G jest czas trwania tego nagrania, więc nie mamy tutaj takiej ręcznej kontroli jak w większości dekoderów, więc moim zdaniem jest to mały minus. Ok, a zobaczmy w takim razie, jak wyglądają te nasze nagrania. Jak pamiętacie, w tym dekoderze Dcolor poprzednim, który Wam pokazywałem ostatnio, mieliśmy świetne działanie nagrywania, ponieważ dekoder w opisach tutaj nagrań, zapisywał tytuł nagrania, numer odcinka, wszystkie potrzebne nam informacje. Natomiast w tym dekoderze tego samego producenta, jak się okazuje, mamy tylko nazwę kanału, z którego nagrywaliśmy oraz datę i godzinę. Więc niestety zdecydowanie gorsze oprogramowanie, gorsze działanie tego dekodera w porównaniu z poprzednim modelem. Samo odtwarzanie nagrań tutaj już działa ok, więc tutaj z tym nie ma problemów. Więc jeżeli komuś nie potrzeba aż takich szczegółowych informacji w opisach nagrań, no to tutaj ten dekoder oczywiście będzie się sprawdzał. No, natomiast ja oczywiście zdecydowanie preferuję rozwiązanie z poprzedniego modelu, gdzie mieliśmy oprócz nazwy kanału również tytuł filmu, numer odcinka serialu i tak dalej, więc zdecydowanie lepiej to wyglądało. Ok, to może sprawdźmy sobie jeszcze czas uruchomienia się takiego dekodera, czyli wyłączymy sobie go teraz. Bierzemy stoper, no i power, czas, start i zobaczmy, ile będziemy potrzebowali do pojawienia się obrazu. Mamy już logo Dcolor, no i teraz czekamy już na pojawienie się kanału obrazu. Ok, jakieś szesnaście i pół sekundy, czyli czas uruchomienia się jak najbardziej akceptowalny. Co dalej? Oczywiście jest to prosty dekoder D V B T dwa, czyli nie mamy tutaj funkcji H B B T V, czyli tej telewizji hybrydowej, czyli dostępu do na przykład C D A Premium, dostępu do tutaj T V P Go i tak dalej. To jest dekoder do odbioru tylko kanałów telewizji naziemnej i o tym musicie pamiętać. Natomiast jak zwykle przypominam, że na rynku obecnie są tylko dwa dekodery, które posiadają funkcję H B B T V, czyli obsługę tych wszystkich serwisów multimedialnych. Natomiast ich cena już jest zdecydowanie większa, ponad trzykrotnie droższe urządzenia, więc też warto zastanowić się, czy z tych funkcji będziecie korzystali. Ok, to na koniec jeszcze podłączę na chwilę może kartę Wi-Fi i pokażę Wam działanie tych aplikacji multimedialnych, które są w tym dekoderze dostępne. Kartę mam już podłączoną, więc teraz przechodzimy do ustawienia sieci i zobaczcie, ja mam tutaj podłączoną już tą kartę Wi-Fi. Natomiast jeżeli pierwszy raz ją podłączycie, to zielony przycisk, skanowanie, wyszukiwanie automatyczne wszystkich sieci Wi-Fi w Waszej okolicy. No i łączymy się ze swoją siecią, wpisujemy do niej hasło i mamy dostęp do internetu na tym urządzeniu. Natomiast, tak jak widzieliście, nie ma możliwości aktualizacji automatycznej. Mamy tylko dostęp do tych czterech aplikacji multimedialnych, czyli do pogody. I tutaj, jak widzicie, taka prosta pogoda jak w większości tunerów D V B T dwa.
Następnie aplikacja YouTube. Aplikacja też bardzo prosta, prymitywna i powiem Wam od razu, że jak widzicie, nie jest ona spolszczona. Mamy możliwość odtwarzania tutaj materiałów, które się nam wyświetlają z tych poszczególnych kategorii propozycji. Samo odtwarzanie, jak widzicie, no, jesteśmy w stanie otworzyć, natomiast odtwarzamy tylko te materiały, które nam tutaj narzuca aplikacja. Nie możemy niczego sobie wyszukać samodzielnie, więc jak dla mnie aplikacja bezużyteczna. Ok, czytnik R S-ów, tutaj również dwa serwisy domyślnie wpisane. Możemy co prawda dodawać tutaj sobie ręcznie jakieś serwisy, kanały, ale czy będziecie z tego korzystać, to oczywiście już Wasza decyzja. No i I P T V, jeżeli macie jakieś linki do telewizji I P T V, możecie je tutaj importować. Natomiast ja takich linków nie posiadam, więc nie jestem tego w stanie Wam sprawdzić. Ok, na dzisiaj to by było tyle, więc teraz podsumowując dzisiejszą recenzję. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, budowę dekodera, tutaj nie mam żadnych uwag. Urządzenie dobrze wykonane, dobrze też działające. Bez problemu wyszukują nam się wszystkie kanały z wszystkich multiplexów. Dobra jakość głowicy, kanały ułożone domyślnie już po L C N, więc tutaj też na pewno plus. Szybka zmiana kanałów, też niezły czas uruchomienia się urządzenia. Przyzwoity pilot zdalnego sterowania z blokiem przycisków programowalnych do obsługi podstawowych funkcji telewizora. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, na pewno tutaj brak w info opisów poszczególnych pozycji programowych. To jest na pewno na minus. Proste E P G, tutaj mogło być zdecydowanie lepiej. Nagrania realizowane za pośrednictwem tego dekodera nie mają w nazwach tytułów programów, które nagrywamy. Mamy tylko numer kanału oraz datę i godzinę, więc to jest też moim zdaniem minus. No i cóż, jeżeli chodzi o aktualizację, no to jedynie poprzez U S B, czyli musimy pisać do producenta o nową wersję softu, którą sobie pobierzemy dopiero i wgramy z pendrive'a. No i te aplikacje multimedialne, jeżeli byśmy sobie dokupili tą kartę Wi-Fi, to jak widzieliście też działają tutaj bardzo słabo, ponieważ nie ma możliwości wyszukiwania materiałów w aplikacji YouTube, a innych aplikacji, jakich V O D, jak widzieliście, nie ma. Tyle z mojej strony. Jeżeli potrzebujecie prostego dekodera tylko do oglądania telewizji, który chcecie schować gdzieś za telewizorem, no to myślę, że tutaj to urządzenie spełni Wasze oczekiwania. Z mojej strony dzisiaj to będzie tyle. Jeżeli materiał był dla Was przydatny, to oczywiście jak zwykle proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo przy okazji kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!